Gra Morda. Dobra, cicho już, Morda. O, tak, tak z tytułem. Jest to gra imprezowa wydawnictwa Rebel, bardzo dziękujemy. To jest chyba w oryginale wydawca. Od osiemnastego roku życia, około dwadzieścia pięć minut zabawy, od czterech do dwunastu graczy, więc dla, dla całkiem sporej grupy e, uczestników. E, Tu pozostałych jeszcze wydawców widzimy. No nie dla, dla tak, tych takich małych dzieciaczków, komponenty mogą połknąć. Mm, autorów tu obejrzymy. Jakieś słowo od autorów. Pytania do czapy też jeszcze jest gra z, z tej serii. Coś wysadzą drzewa. Mm, I tutaj instrukcja stosunkowo nie, nie, niewielka, niedługa. Przygotowanie, przebieg. W stylu amerykańskim, te, te imprezowe gry amerykańskie są, są, mają takie, takie instrukcje z takimi obrazkami często. Dobrze, tak to wygląda. I lecimy dalej. Teraz już to, czym gramy. Jedne karty, drugie karty. Tutaj kostka. Całkiem wygodne pudełko na to. sto dwadzieścia zaczepek, dwieście czterdzieści ripost, dwadzieścia osiem tysięcy kombinacji. Od osiemnastego roku sześćdziesiąt sześć procent bez cenzury, do dziesięciu graczy. Do dziesięciu graczy, a tutaj do dwunastu napisali, nie wiem co jest. Może więcej graczy z, na przykład z tym, z czymś tam, jakimś komponentem, nie wiem. A ja oglądamy. Kartę z siekierką. I widzimy teksty na każdym brzegu, tak? Świetnie, ja w tym czasie będę ciężko pracować. Ty to zawsze masz pecha. Żenada. Zawsze może być gorzej. Wyobraź sobie, że gdzieś w pobliżu wybuchła elektrownia atomowa. I na każdym są jakieś tekściki. Zaraz sobie też jakiś kolejny zobaczymy. Karty w miarę sztywne są. Hmm, może zapytać wujka Google. Wyglądasz mądrze, ale gadasz jak totalny matoł. Taka z ciebie niemota, że się nie dziwię. Chociaż raz to nie moja wina. To generalnie takie, takie odzywki, riposty, tak? Na zaczepkę. Mieszkanie z tobą musi być okropne. Hej, bo dostaniesz karę. Za piętnaście dni będziesz się z tego śmiać. Trzeba było mówić e, wcześniej, mam od tego fachowca.
Podobno na Podlasiu jest jeszcze gorzej. To ma sens, e, jeśli lubisz lewatywę z cementu. Oho, ktoś tu się trochę zagalopował. Dobrze, że nie jesteśmy małżeństwem. Coś jest nie tak z paskiem rozrządu. Idź do lekarza. Twojemu mężowi to nie przeszkadza? I takie rzeczy cię podniecają? A mnie, a co mnie to? Mam kamizelkę kuloodporną. Cykor! Nie sądzisz, że to mnie też rani? Chyba rzadko się odzywasz, co? Schlebiasz mi, wypłać się porządnie, to ci przejdzie. Słusznie, weź przykład ze mnie. Ktoś tu się zakochał. Nie powstrzymuj się, wyduś to z siebie. Myśleliśmy, że stand-up już cię nie kręci. Joga nadała mojemu życiu sens, tylko joga może ci pomóc. Może to dlatego rodzice cię nie kochają. Podoba mi się twój tok rozumowania. Jeśli chcesz, mogę cię przedstawić mojej siostrze, na pewno się dogadacie. Cóż, może musisz się bardziej starać. I to dlatego nie było cię na moich urodzinach. To są pierwsze karty. To są drugie. Nie wiem, czy też tak masz, ale zawsze po przebudzeniu nie chce mi się spać. Musimy coś zrobić, aby uratować naszą planetę. Wczoraj na stołówce dali mi dwa, dwie dokład, dokładki resztek. Za często myślę o śmierci. Nie podoba mi się kolor twojej szminki. Coś tu dziwnie pachnie. Dobra, to przejdziemy. Nie rozumiem facetów. Najbardziej się boję, że gdzieś w pobliżu będzie zamach. Nienawidzę facetów, którzy sikają gdzie popadnie. Ja to zawsze mam pecha. Dlaczego zawsze brakuje mi kasy, by robić to, na co mam ochotę? Kręci mi się w głowie, gdy siadam na kibelku. Postanowione, jutro idę kupić kapcie. Zwierzę to też człowiek. Kobiety mają więcej kasy niż mężczyźni. Nie, nie, uspokój, us, us, nie, nie, nie uspokoję się. Podejrzewam, że moja druga połówka mnie zdradza. Biorąc pod uwagę moje wykształcenie i doświadczenie, zdecydowanie za mało zarabiam.
Na to pewnie jakaś odzywka. Naprawdę cię nie lubię. Gdy chcę kogoś poderwać, zarzucam grzywą w ten sposób. Zarzuć grzywą. Czyli mamy jakieś tak, że musimy zarzucić grzywą, czyli no wiadomo, włosami, tak? Dzisiaj ostatni raz zatańczymy, proszę, tak jak gdyby umarł czas. Jutro idę na koncert Stachurskiego. Głosowanie korespondencyjne to ściema. Znam kogoś tak brzydkiego, że aż mnie mdli na jego widok. Wiem, skąd cię kojarzę. Chodzimy do tego samego proktologa. Ja cię chyba kocham. Nauka to potęgi klucz. Mój ostatni po pobyt w Wenecji był beznadziejny. To miasto ssie. Nadal sę kciuka. Przejechany przez samochód jeż wydaje takie dźwięki. Krrr. Uwielbiam wąchać twoje skarpety. Wreszcie dotarliśmy na wyspę miłości i pożądania. I tutaj jeszcze coś. Morda, no ale serio morda. Masz coś ze słuchem, po co ja w ogóle pytam, tylko wszystkich wkurzasz, wypad. I to dla każdego jest takie coś i to jest to samo. Może oceny do, do tych wypowiedzi, trudno powiedzieć. I jeszcze mamy kostkę z woreczkiem, z woreczkiem, żeby, żeby nie było wilgoci przypuszczalnie. Co my tu widzimy? Tu widzimy morda cztery, trzy, trzy, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery i mordę, tak? Nie ma piątki, nie ma szóstki. Z tego wychodzi. Morda jest tylko jedna. Trójki są dwie, dwójka, jedynka i czwórka. Tyle wewnątrz opakowania. No. Teraz w całości gra na odzywki, na riposty. Wydaje się, że całkiem fajne mogą być te zlepki tych hasełek i jest tego dużo, tak? Jest tego dużo. E, tu są, na każdej są cztery, druga strona nie, nie zagospodarowana, ale to i tak sporo, że, że cztery zmieszczono, tak? I w taki wesoły, wesoły sposób ułożone, nie jedno po drugiej, tylko e, dookoła karty, tak? Na brzegach karty. Tu też z obu stron. Wydaje się, że będzie całkiem wesoła gra. I to jest Morda. Morda jest niby dla pełnoletnich, ale nie było tu specjalnie jakiegoś chamstwa. E, e, na pewno nie było wulgaryzmów. O, może jakieś chamstwo może być jako odzywka, ale na pewno tu nie było wulgaryzmów. Tak wygląda Morda. Wydaje mi się, że z wiekiem trochę przesadzone. Dzięki.